Dzisiaj z naszą wyjątkową gościnią porozmawiamy o...
O jodze i o mindfulness.
Oraz seksualności i neuronauce.
Zapraszamy.
Witajcie na Psychoklasy. Bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy gościć naszą wspaniałą koleżankę, studentkę psychologii oraz instruktorkę jogi, oczywiście certyfikowaną, z którą będziemy rozmawiać na tematy, które już na początku Wam podaliśmy.
Dziękuję bardzo, Julia, za zaproszenie. Jest mi bardzo miło wystąpić w waszym nowym odcinku Psychoklas.
I jeszcze chciałam dodać, że youtuberkę również, ponieważ Eliza nagrywa też swoje
Właśnie.
Skromna.
praktyki jogowe, jogiczne.
Jogowe, jogiczne, myślę, że oba terminy są w użytku, <laughs> więc
Tak.
Tak.
tak, praktyki jogowe i też trochę takie mindfulnessowe, ale raczej się głównie skupiam na tym fizycznym aspekcie, czyli ćwiczenia.
I ze względu na to, że ta kultura jogi, można powiedzieć, że jest też taka bardzo spirytualna i wchodzi w tę przestrzeń magiczną, to my dzisiaj skupimy się jednak na tych kwestiach związanych z takim światopoglądem naukowym. A więc raczej nie będziemy zastanawiać się nad y, znaczeniem czakr, ani y, właściwościami szlachetnych kamieni.
Mhm.
Ja sama nie mam w ogóle takiej wiedzy, więc mogłabym...
Znaczy ja też raczej nie mam takiej wiedzy, ponieważ ze względu na to, że studiuję tę psychologię, to mam raczej taki bardzo usekularyzowany wzgląd na tę jogę i raczej staram się przekazywać to, co jest no takie proste, nie, nie otoczone jakąś woalą właśnie ezoteryzmu, powiedzmy.
Mhm.
Także dzisiaj będzie zupełnie odcinek naukowy, tak jak przystało na psychoklasy.
Tak, i to myślę, że jest takie bardzo inkluzywne, bo o ile byśmy tutaj się skupiały na jakichś paradygmatach religijnych, no to siłą rzeczy dzieliłybyśmy trochę naszych słuchaczy, naszych widzów. A tak będziemy wypowiadać się na temat praktyki, która może być dla wszystkich. Właśnie, czy, czy to w ogóle joga może być dla wszystkich? To niezbyt odważne, co powiedziałam?
Nie, jak najbardziej uważam, że joga jest dla wszystkich, ponieważ skupiamy się w niej głównie na tym, żeby dostosowywać praktykę do swoich możliwości. Um, oczywiście są jakieś e, być może skrajne nie, niemoce, kiedy na przykład jesteśmy niepełnosprawni, no to prawdopodobnie ta praktyka fizyczna nie jest wtedy możliwa. E, natomiast sama joga to jest nie tylko fizyczność, ale też praca z oddechem, medytacja i ogólnie taki styl życia.
który cechuje się danymi zasadami etycznymi, zasadami moralnymi. Więc myślę, że jak najbardziej można prowadzić życie jogina, joginki, nie praktykując nawet samych asan, samych ćwiczeń fizycznych.
Mhm.
Czyli przyjąć po prostu tą powłokę taką kulturową.
Mhm.
Tak, tak, właśnie jakby prowadzić tak zwany lifestyle jogowy.
No właśnie, bo jednak joga to dużo więcej niż po prostu ćwiczenia, nie? I niż aktywność fizyczna.
Mhm.
A też y, zastanawia mnie zawsze y, to połączenie pomiędzy jogą i mindfulness.
Mhm. No ogólnie takie podstawowe rozróżnienie to to, że mindfulness skupia się na pracy z umysłem, podczas gdy joga jednak zawiera ten duży element fizyczności, który też szeroko wpływa na całe doświadczenie i zawiera też w sobie, tak jak mówię, właśnie te elementy etyczno-moralne, takie zasady um, współżycia ze światem, a także um, takie własne kodeksy postępowania.
Mhm.
I no to są w jakiś sposób połączone ścieżki, ponieważ w mindfulness właśnie, to znaczy ogólnie mindfulness to jest też taki termin, który ma wiele znaczeń, bo mindfulness rozumiany jako uważność może być rozumiany jako ten stan, kiedy jesteśmy mindful podczas wykonywania jakiejkolwiek czynności.
Hmm.
Ale mindfulness to też jest ta cecha osobowości. Są osoby, które naturalnie są bardziej uważne, bardziej zważają na to, jak wykonują dane czynności i raczej nie robią tego na tak zwanym autopilocie. Więc mindfulness też jest takim tak zwanym umbrella term,
Mhm.
Mnie bardzo ciekawi właśnie w stosunku do tych ludzi, o których mówisz, którzy mają taką cechę, jakąś, czy to jest wrodzone, czy to jest właśnie nabyte i, i z
parasolowym.
I czy można to ćwiczyć?
czym to może, właśnie, i z, z czym to na przykład też kole-, koreluje, jeśli
Czy można to ćwiczyć? No.
Mhm.
chodzi o takie benefity prozdrowotne.
Mhm. Wydaje mi się, że na pewno są różnice wrodzone, takie, że ktoś może być naturalnie bardziej mindful, taki zważający na doświadczenia zmysłowe, sensoryczne, tego, co się dzieje w naszym otoczeniu. Natomiast jak najbardziej to można wytrenować, tak jak y, każda rzecz, którą wykonujemy na co dzień, sprawia, że nasz mózg się formuje, jest neuroplastyczny, dlatego powtarzanie danej czynności wiele razy sprawia, że ten tymczasowy stan staje się ostatecznie naszą trwałą cechą osobowości.
Z czym, em, przyjęcie tej postawy, jakoś włączenie jej w swoją praktykę codzienną, z czym może korelować tak prozdrowotnie?
Mhm. To może fajnie by było omówić to od strony mechanizmów, które działają podczas e, bycia właśnie mindful, uważnym.
Mhm.
Ogólnie jedne badania opisały, że jest pięć takich mechanizmów, które sprawiają, że, że ta praktyka w jakiś sposób na nas wpływa. No i między innymi jest to właśnie ta regulacja uważnościowa, czyli sposób, w jaki jakby deponujemy uwagę na nasze środowisko, a także sposób, w jaki coś zwraca naszą uwagę, bo właśnie uważność się dzieli na te dwa takie odnóża uwagi tej odgórnej, czyli to, jak ty poświęcasz czemuś uwagę, i tej uwagi oddolnej, czyli jak bodźce ze środowiska przyciągają twoją uwagę.
Mhm.
I właśnie te umiejętności głównie zależą od takiego obszaru w naszym mózgu, jak przedni zakręt obręczy. I osoby, które praktykują mindfulness, mają większą łatwość w aktywizowaniu tego obszaru. Chodzi o połączenia nerwowe, które pomagają po prostu tym osobom bardziej efektywnie na przykład przerzucać uwagę pomiędzy zadaniami, nie, nie
Mhm.
A jakby...
zważać na te dystraktory, czyli na przykład osobom, które są mindful, jest uważne, jest łatwiej e, nie zważać na rzeczy, które w danym momencie nie są powiązane z naszym głównym celem.
Czyli, y, że osobom, które jakby trenują uważność, tak, czy są bardziej rozwinięte, jeśli chodzi o tę cechę, one potrafią jakby łatwiej decydować, tak, to na czym się skupiają w danym momencie, czyli na przykład łatwiej jest im się skupić na wykonywaniu jakiejś y, swojej pracy, tak?
Mhm, tak. Mhm. Mhm. Tak, tak, dokładnie. Właśnie ta regulacja uważnościowa jest jednym z takich pięciu głównych mechanizmów.
Mhm.
No i obok tej uważnościowej jest też regulacja emocjonalna, która, jak sama nazwa wskazuje, sprawia, że jesteśmy bardziej w stanie na przykład ponownie oszacowywać nasze emocje, kategoryzować to, co w danej chwili odczuwamy, ponieważ, tak jak pewnie wiecie, emocje są z- złożeniem objawów fizjologicznych, które w naszym ciele występują i tego, jak nasze poznanie, czyli nasz mózg, jak on nadaje temu w danej chwili łatkę. No, czyli powiedzmy, ktoś ma podwyższoną akcję serca, czuje, że tutaj wszystko pulsuje i wali i jedna osoba może to y, skategoryzować jako atak paniki, jako zawał serca, a taka osoba, która będzie mindful, ona mm, będzie w stanie jakby ponownie spojrzeć na to z trochę innej perspektywy i jakoś sobie to w głowie prze, no, przekategoryzować, właśnie stwierdzić, że no dobrze, jestem teraz w stresującej sytuacji, to normalne, że bije mi teraz mocniej serce. Czyli właśnie Ogólnie takie pojęte strategie regulacji emocjonalnej się wykształcają wśród osób, które praktykują mindfulness. No i też jeden mechanizm, który jest ciekawy, on trochę zakrawa o buddyzm, to właśnie zmiana w, w względzie na własne ja. Osoby, które praktykują uważność, z czasem mogą przestać się utożsamiać z ja, z jako takim istniejącym w czasie niezmiennym bytem, ponieważ w buddyzmie jest taki zamysł, że nie ma czegoś takiego jak niezmienny, niezmienne ja, tak zwany the self.
Mhm.
Rozumiem to w ten sposób, że większość z nas jednak jest w jakimś sensie przywiązana do obrazu siebie, a osoby, które w jakiś sposób trenują tą uważność, czy tak jak mówisz, mają taką cechę, w jakimś sensie stabilną, mają większą łatwość, żeby z jakąś swobodą potraktować ten obraz, żeby się tak nie wiązać bardzo z tym wyobrażeniem na temat tego, jakim jestem i bardziej umieć się trochę wycofać z tej perspektywy jakiejś takiej, e, bardzo indywidualnej, tak?
Mhm. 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 Tak, tak, dokładnie.
Że taka refleksyjność też bije z tego, co mówisz.
Myślę, że właśnie... Mhm.
Mhm.
Tak, myślę, że to właśnie ma związek z postrzeganiem siebie w teraźniejszości, a w przeszłości. Być może osoby, które praktykują mindfulness, łatwiej potrafią oddzielić przeszłe swoje czyny, przeszłe swoje doświadczenia i nie utożsamiać się w chwili obecnej z nimi, a bardziej uznają je jako coś, co już nie istnieje, coś, co przeminęło i no, niekoniecznie musi być częścią ciebie teraz i niekoniecznie musi wpływać na to twoje ja w danej chwili.
Tylko bardziej, y, jest związane z jakąś historią, tak? A nie ze stanem obecnym.
Mhm.
No i to może też być, myślę, e, pomocne przy mm, ruminacjach, czyli przy rozpamiętywaniu jakichś przeszłych zdarzeń, czyli y, osoba, która ma, powiedzmy, większy dystans do tego, do swojej przeszłości i jakby do tego, kim jest, y, łatwiej będzie się być może uwolnić od takich myśli, że na przykład o nie, tydzień temu zawaliłem coś, albo dwa tygodnie temu powiedziałam coś głupiego.
Mhm. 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 Mhm.
Nie, że tak, no, może być pomocne.
Dokładnie, tak. Mhm.
Mhm. Właśnie widzę taką dyscyplinę potem w tych myślach, ale ona nie jest taka właśnie siłowa, tylko taka bardziej związana chyba z zarządzaniem tym i, i jakby uczuciem, że mamy jakiś wpływ na ten przebieg naszych myśli, że możemy jakoś tym zarządzać.
Mhm. Tak. Mhm. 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 Tak. Tak, to może nawet nie tyle zarządzaniem, a też takim dużym elementem mindfulness, który właśnie w samej definicji się pojawia, to bycie nie, nieoceniającym, czyli um, wszelakie myśli, które się pojawiają w naszym umyśle, które i tak pojawiają się same z siebie, Jakby nie wpływają na osobę, która jest uważna aż w taki sposób, ponieważ jest ona w stanie zauważyć, że dany obiekt, dana myśl się pojawia, ale nie ocenia tego, nie nadaje temu jakiejś um, ramy, jakiejś e, kategorii, nie utożsamia się z tą myślą. Po prostu zauważa, że ona jest i pozwala jej sobie przepłynąć.
To jakoś mi się łączy bardzo z taką oszczędnością energii poznawczą. Być może jest tak, że takie osoby właśnie praktykujące mindfulness mają więcej tych zasobów, żeby wykorzystać tą swoją energię życiową na co dzień w jakiś sposób taki, który chcą.
Mhm. Mhm. Tak, myślę, że na pewno. Myślę, że taka regularna praktyka zdecydowanie pomaga w takim bardziej efektywnym deponowaniu tych processing resources. No i takim ostatnim mechanizmem, przez który mindfulness działa, jest ta świadomość ciała, którą sumiennie budujemy poprzez praktykę. Prawdopodobnie wywodzi się to z tego, że w mindfulness kładziemy nacisk na to, żeby obserwować doświadczenia zmysłowe, które płyną z różnych części naszego ciała, tak jak w znanej medytacji body scan, gdzie skanujemy element po elemencie każdą część naszego ciała i dzięki temu z czasem właśnie wykształcamy w sobie taką uważność do tych procesów, które w nas samych się odbywają i też taką korzyścią, która z tego płynie, jest zwiększona interocepcja, czyli świadomość procesów, które odbywają się w ciele.
I myślisz, że jakie korzyści mogą płynąć z tego, że tak y, mamy jakby większą świadomość tego, co się dzieje?
Mhm.
Jakie ty zauważyłaś też być może korzyści?
Mhm. Mhm. Kurczę, no korzyści są niezliczone, ponieważ nasze ciało jest nami i w wielu takich aspektach można zauważyć różnice. Um, chociażby jeśli ktoś ma problemy ze stanami lękowymi, właśnie będzie miał większą łatwość, żeby um, prawi- bardziej prawidłowo odczytywać te sygnały płynące z ciała i niekoniecznie interpretować je jako coś złego, jako stan niebezpieczeństwa, tylko właśnie wsłuchać się w to ciało i to też się do tego poprzedniego punktu odnosi, zrekonsolidować znaczenie takiego wydarzenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
No ale takie bardzo prozaiczne czynności dnia codziennego, jak to, że kiedy długi czas siedzimy przy komputerze, przy biurku, to ja bardzo szybko dostrzegam, że moje ciało się staje takie przykurczone i bardzo Takie stłamszone, strasznie ponapinane i dzięki temu szybciej zauważam, że powinnam je rozciągnąć, powinnam zrobić coś, żeby pozbyć się tych napięć. A osoby, które nie mają takiej świadomości, mogą powiedzmy przesiedzieć osiem dziesięć godzin w pozycji zgarbionej i no nie oszukujmy się, przez lata takiego siedzenia wpływa to bardzo niekorzystnie na całe nasze ciało. No i też inny wątek to tej seksualności, o której później pomówimy.
Właśnie dlatego bardzo mi się podobało, jak prowadziłaś swoją Akademię Jogi i ja w poniedziałki mam zazwyczaj właśnie prawie do dziewiętnastej zajęcia i one były idealne.
Dziękuję. <laughs> Mam nadzieję, że będziesz wracać.
Tak, tak, jak najbardziej. No czekam, aż się skończy już sezon przerwy.
<laughs> Tak też. Zaraz.
Ale też tak myślę, że wracając do tego wątku mm, związanego z emocjami, że to faktycznie mamy z tym problem. Na przykład czasami odczuwamy pewne pobudzenie, które często na przykład możemy interpretować błędnie.
Mhm.
Na przykład zaczynamy się złościć, na przykład dlatego, że czujemy pobudzenie, bo się przestraszyliśmy.
Mhm.
Albo na przykład y, ktoś nas zdenerwuje w pracy, a my później przenosimy to do domu, ponieważ nie do końca jakby rozumiemy te emocje, które w nas są i też nie do końca potrafimy je zlokalizować, nie?
Mhm. Mhm.
W dobre miejsce.
Tak, tak. No ogólnie emocje są raczej takim bardzo złożonym zjawiskiem w naszej psychice, ponieważ to właśnie to poznanie, czyli mózg nadaje sens temu, co się fizjologicznie w nas odbywa. I nie wiem, czy kojarzycie takie badania, w których właśnie sprawdzano, jak pobudzenie wywołane strachem przez to, że grupa mężczyzn przechodziła przez pomost nad jakimś tam urwiskiem,
Mhm.
Jest przepis na zakochanie.
spra- sprawiło, że po przejściu tego mostu tym mężczyznom strasznie biło serce i z tego co pamiętam, oni zinterpretowali to podświadomie jako zainteresowanie kobietą, która ona stała na końcu tego
Stała na końcu tego mostu.
Tak, tak.
mostu, za, nie wiem, zadawała im jakieś pytania.
Że osoby, które przechodziły przez most y, kamienny, czyli czuły się bezpieczniej, one nie czuły takiego pobudzenia, więc rzadziej chyba dawały numer telef- dawali, więc rzadziej te osoby dawały numer telefonu tej kobiecie, a ci mężczyźni, którzy przechodzili nad mostem takim y, linowym, y, to pobudzenie było dużo wyższe, nie?
Mhm. Tutaj. Mhm. Mhm. Chwiejnym, no.
Więc właśnie to interpretowali jako właśnie pobudzenie związane z tym, że ta pani jest taka bardziej atrakcyjna i częściej dawali ten numer telefonu.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
To samo może się wydarzyć na siłowni, także wiecie, w trakcie intensywnego treningu możecie zrobić eksperyment.
Też marketingowo można to wykorzystać, nie?
Och, jasne, no.
Żeby coś sprzedać.
Sprowokować emocje i cóż za wspaniały prezenter. Uuu.
Trzeba grać na emocjach.
No właśnie.
Ale też właśnie ćwicząc tę uważność, y, jesteśmy mniej podatni na to, żeby ktoś nas oszukał, nie?
Mhm.
No właśnie, bo ta refleksyjność też wchodzi. Rozumiem, że to jest takie przeciw e, impulsywności trochę.
Mhm. Tak, właśnie to jest ten aspekt tego przeprocesowywania emocji.
No tak jak mówisz, jest bardzo wiele benefitów y, płynących z właśnie z praktyki czy to uważności, czy jogi, ale tak mnie zastanawia to, czy trzeba być naprawdę już takim poważnym joginem, czy, y, czy taką osobą, która medytuje codziennie, y, żeby osiągnąć właśnie te takie pozytywne skutki.
Mhm.
Czy, czy to już na przykład można zauważyć nawet praktykując, nie wiem, raz w tygodniu?
Mhm. Mhm.
Raz w życiu.
<laughs> No to raz w życiu to już by było <laughs> takie bardzo hopeful.
No tak, wyidealizowana wersja rzeczywistości.
Um, tak, wyidealizowana wersja. Natomiast no na pewno im więcej ćwiczymy, tym większe są te efekty, ale badania pokazały, że również taka tymczasowa praktyka, która powiedzmy trwa kilka miesięcy, już może przynieść efekty. No więc powstało kilka badań, które właśnie chciały pokazać te efekty kumulatywne jogi. I tak na przykład w jednym badaniu przeprowadzonym na brazylijskiej armii podzielono uczestników na dwie grupy, z której jedna praktykowała jogę dwa razy w tygodniu i dwa razy w tygodniu ogólne jakieś ćwiczenia fizyczne. Natomiast ta druga grupa żołnierzy wykonywała trening też cztery razy w tygodniu, ale wyłącznie ten fizyczny. I co się okazało? Wystarczyło sześć miesięcy praktyki jogi po te dwa razy w tygodniu, żeby te grupy miały znacznie różne wyniki w poziomie kortyzolu, nawet w testach pamięciowych, a także kwestionariuszach, które dotyczyły poziomu stanów lękowych, poziomów depresji.
Mhm.
Ja oczywiście tutaj nie chcę powiedzieć, że to jest jakiś złoty środek na poważne schorzenia, na poważne problemy mentalne, ale jednak jest to jakiś wskaźnik, że może być to dobry, taka dobra implementacja do tej tradycyjnej terapii.
Jakiś trop.
I tutaj akurat były ćwiczenia przeprowadzane przez sześć miesięcy i po dwa razy w tygodniu, a podobne badania, które zostały przeprowadzone z kolei na grupach więźniów w brytyjskich więzieniach, pokazały, że nawet dziesięć tygodni praktyki po jeden raz w tygodniu poprawiły samopoczucie tych więźniów, a także funkcje wykonawcze, czyli takie procesy w mózgu, które pomagają nam Też de- deponować uwagę i zarządzać zadaniami, które mamy do wykonania.
Mhm.
Jak wspominałaś, e, w pierwszym badaniu były porównywane osoby, które i tak generalnie były aktywne fizycznie. Zmieniła się tylko różnorodność tego treningu. Ciekawią mnie właśnie takie konsekwencje na osobach, które w ogóle nie wykonują żadnej aktywności fizycznej, nawet takiej codziennej, w sensie mają ją zminimalizowaną, po prostu się mało ruszają. I jak takie osoby wypadają w stosunku do osób, które rzadko albo umiarkowanie trenują na przykład jogę?
Mhm. No tak, to właśnie w tych badaniach, które przeprowadzono na dwóch grupach więźniów, właśnie postanowiono sprawdzić, jak będą się różniły efekty po takim dziesięciotygodniowym treningu jogi między grupą, która praktykowała raz w tygodniu po dwie godziny i grupą, która po prostu została zainstruowana, żeby prowadzić takie życie fizyczne, jakie zwykle prowadzą. Mogli chodzić na siłownię, ale nie musieli. I okazało się, że właśnie znowu tak jak w poprzednim badaniu odnotowano spadek poziomu stresu tylko u tej grupy praktykującej jogę i również odnotowano poprawę funkcji wykonawczych. Dlatego rzeczywiście widać, że w jakiś sposób to ta joga się przyczyniła, a nie sam wysiłek fizyczny do poprawy tych wskaźników.
Mhm. Mhm.
Mhm.
No właśnie to jest super, nie? Że to raz w tygodniu nawet wystarczy.
Tak, tak, tak.
I, i że już są jakieś efekty, że nie, nie potrzeba tego robić codziennie, od rana wstawać o piątej rano, modlić się
Mhm.
To jest bardzo zachęcające.
i robić super treningów, tylko że nawet raz w tygodniu, nie?
Mhm.
I to już jakby ma taki pozytywny wpływ.
Tak, no. Właśnie chyba chodzi o to, że każda drobna zmiana wprowadza już jakiś efekt, więc lepiej jest ćwiczyć trochę niż wcale.
Ja się czuję od nowa bardzo zachęcona.
Mhm.
Chociaż jak wspomniałam, teraz jestem uczennicą Elizy, więc...
No, zdecydowanie nie można tutaj też tak zachwalać tej jogi i mindfulness i polecać jej każdemu, ponieważ istnieją takie sytuacje kliniczne, przypadki kliniczne, kiedy trzeba zasięgnąć profesjonalnej pomocy. Dlatego zdecydowanie nie jest to złoty środek na wszystko i trzeba pamiętać też o dopasowywaniu pod indywidualne potrzeby.
Rzeczywiście jest tak, że osoby, które chorują na tą kliniczną depresję i na różne zaburzenia psychotyczne, mogą się czuć dużo gorzej pod wpływem takich treningów.
Mhm. Mhm. Tak, bo mogą właśnie bardziej się um, jakby scalić z tymi trudniejszymi emocjami, jakie przeżywają i wręcz sobie uprzykrzyć poprzez jakby udzielanie większej uwagi tym trudniejszym stanom, więc zdecydowanie jest
Mhm. Tym obszarom.
Mhm.
to ryzykowna sprawa, tak po prostu szerzyć wiedzę i nie, nie rozważać jakichś konsekwencji.
Konsekwencji możliwych.
Mhm.
Tak.
Chociaż też myślę, że no to jest y, bardzo różnie, nie? No bo czym innym jednak jest joga, a czym innym jest praktyka taka bardziej formalna uważności, nie? Czyli na przykład myślę tutaj o medytacji z aplikacjami, tak? Czyli wszystkie Headspace, nie wiem, co tam jeszcze, no, no, no właśnie, dużo tego jest.
Waking up.
I y, wydaje mi się, że, ym, że no właśnie, nie? Że czym innym, co innego ryzykujemy w jodze, tak? Czyli to na przykład jest większa szansa na kontuzję, a trochę inne ryzyko nie może być y, właśnie w przypadku mindfulness.
Mhm. Mhm.
Y, no ja myślę, że największe zagrożenie to m- może być takie, że właśnie sami będziemy bardzo chcieli sobie pomagać, a to nie będzie nam wystarczyć, nie? Czyli że stwierdzimy, że okej, mamy takie jakieś objawy, być może jakieś przygnębienie już od dłuższego czasu i być może zamiast wybrać się do specjalisty, no to, no to wtedy to nie jest zamie- zamiana tego, nie jest czymś y, takim chyba pożądanym, że po prostu y, medytacja może być super wspomaganiem, ale, ale to nie jest jakby tak terapia sama w sobie.
Mhm. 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 Mhm.
Chociaż terapie często, na przykład terapia akceptacji i zaangażowania, no to właśnie jakby garściami czerpią tak naprawdę, nie?
Mhm.
Z praktyk medytacyjnych, z mindfulness.
Ale dialektyczno-behawioralna terapia również uwzględnia medytację, więc coraz więcej tych nowych nurtów korzysta.
Mhm. Tak, tej trzeciej fali, no, poznawczo-behawioralnych.
Mhm.
Mhm. I też myślę, że takim zagrożeniem jest na przykład właśnie wprowadzanie w biznesie e, takich treningów mindfulnessowych. I czasami mam wrażenie, że, że to nie chodzi o to, żeby e, polepszyć sytuację pracowników, tylko żeby jeszcze bardziej ich po prostu tam wykorzystać, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Że po prostu...
Aha, żeby stawali się bardziej efektywni.
Produktywni, tak, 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 że to ma przełożyć się na efekty
Tak, dokładnie.
Mhm.
Mhm.
gospodarcze, ekonomiczne tylko, <laughs> tak na dobrą sprawę, a skutkiem ubocznym ewentualnie, no dla dużych korporacji, no nie, nie ukrywajmy, że ten przyrost jest najistotniejszy, jest też właśnie wydajność pracowników.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
Znaczy możliwe, że to może być tak zawoalowane pod pretekst, pod pretekstem zwiększenia tej
Ukradzione, myślę właśnie, no.
Mhm.
produktywności, ale jednak e, ci pracownicy, którzy biorą udział w takich e, interwencjach, e, w jakiś sposób też korzystają zdrowotnie, więc e, być może jest to tak zwana sytuacja win-win, <laughs> czyli może dwie strony jednak na tym korzystają, że
Robią, mhm. Jasne. Kwestia intencji.
Myślisz?
oni też mają ten czas.
Długo rozmawiałyśmy i nie zdążyłyśmy wyczerpać wszystkich tematów, także spotkamy się niedługo znowu i porozmawiamy o seksualności, tak, o wpływie mindfulness i jogi na ten obszar.
Mhm.
Będzie mega ciekawie.
Mhm.
Ja już wiem.
Tak, do zobaczenia następnym razem.
I jeszcze um, subskrybujcie nasz kanał. I naciskajcie dzwoneczek, bo no wiecie, różnie bywa z tymi powiadomieniami.
No to pokiwamy?
Pa, pa!
Cześć! Namaste! O, tak mówi się.
O, namaste.